Dobry wieczór, witam wszystkich. Sobota, popołudnie, a nawet taki późny wieczór. Ja zaczynam właśnie ten filmik, czyli przygotowałem na dzisiaj zdrapeczki w euro. Zobaczcie, kochani, jakie mamy tutaj zdrapeczki. Czyli to jest platynowa siódemka po lewej stronie za dziesięć euro. Do tego mamy po prawej stronie zimową zdrapeczkę. To jest nowość. Takie jeszcze nie drapałem, takiego wydania. Oprócz tego są dwie zdrapki po pięć, kilka po dwa euro, po jeden. Łączna suma jakieś czterdzieści euro, kochani. To co? Zapraszam wszystkich na ten krótki filmik. Sprawdźmy, co właśnie można wygrać w innych zdrapkach niż polskie i jak się wygrywa, kochani. Zapraszam. A na pierwszy ogień pójdzie ta zdrapeczka, zimowy losik. Można tysiączka zgarnąć. Wystarczy mieć dwie identyczne i rękawice albo trzy identyczne kwoty i wtedy skaczemy do góry. Ale zanim to nastąpi, wygrajmy lepiej jeden euro. Czyli tu nawet jednego nie wygraliśmy. Następny zimny, y, zimowy losik, również ta sama historia, trzy takie same, dwie i czapeczka, to nawet podwaja nam. Kochani, sprawdzamy. I mamy dziesięć, czterdzieści, dwadzieścia, trzy różne sumy, dwadzieścia, szansa na dwadzieścia, szansa na czterdzieści i dyszka do tego. Wiadomo, o co chodzi. Ok, kochani, następnie, następnie sprawdźmy, co w tych tutaj losikach można mieć, czyli takie rozrywane losy. Ja je szybko porozrywam, kochani, i sprawdzamy. Sprawdzamy losiki za dwa euro. Proszę bardzo, mamy dwójkę. No, dwójeczka poszła. Ja otwieram następny. Proszę bardzo. Losik za dwa euro, rozrywany. I tu niestety musimy odrzucić. Odrzucić na prawą stronę. Następnie mamy również zimowy losik. Tym, tym razem za dwa euro.
I u góry mamy symbole. Sprawdźmy te symboliki. Jakie to są symbole, czyli mamy Mikołaja i Renifera. To co? Tylko żeby się pokazał Mikołaj i Renifer. I wtedy mamy coś wygrane. Ciasteczko, cukierek, bałwanek i świeczka. Czyli nie tym razem, zdrapeczka na prawo. A to były zdrapki właśnie za dwa euro. Teraz zaczyna się seria zdrapeczek za pięć euro. Złota siódemka. Mam nadzieję, że tą zdrapeczkę kojarzycie. Fajna zdrapka za piątkę. Powiem wam, że lubię ją drapać. Tu już mi się udało raz stówę wydrapać w tej zdrapce. O, zobaczcie, mamy pierwszą wygraną dzisiaj i nawet drugą. Cudownie. Trójka do tego. Dziewiątka się pokazała. A pod dziewiątką mamy trzecią wygraną, czyli trzy siódemeczki. Kochani widzowie, elegancko, trzy siódemki. Zaraz będziemy to odkrywać, sprawdzać. Jest i czwarta. Jest i czwarta, i jest i piąta, kochani. Czyli pięć siódemek. Czy tu się coś święci grubszego w tej zdrapeczce? Pięć siódemek. Jakby to zrobić? Pięć razy pięć jest dwadzieścia pięć. Sprawdźmy, czy jest możliwość. Kurde, nie ma możliwości dwadzieścia pięć euro. A mamy pięć. Po dyszce może być, czyli mamy albo pięć dych po dziesięć euro, to by było pięć dych. Po dwadzieścia euro stuwa by była. Po stówie pięć stów. Ha, ciekawe. Kochani, ciekawa zdrapka. Zszokowało mnie to. Jaki to jest numer? pięćdziesiąt pięć. Powiem wam, że dzisiaj fajny dzień, mam piątek, a i tak będziecie ten film oglądać w sobotę wieczorem. Czyli rano będą polskie zdrapeczki, a po południu dam ten filmik z tymi właśnie euro zdrapeczkami. No i wielka niespodzianka. Mamy pięć siódemek, kochani. Żebym tylko nie upadł w tej chwili z krzesełka, jak to będzie większa suma. Drogi widzu, jeżeli oglądasz ten film pierwszy raz, jesteś tu przez przypadek, trafiłeś na moje filmy i oglądasz właśnie ten film, Wciśnij, przyjacielu, subskrypcję. Wciśnij, przyjacielu, dzwoneczek. Zaryzykuj. Daj się przekonać, że te filmy, które robię, mają coś w sobie fajnego, fajnie się je ogląda i tak dalej. Oczywiście nie namawiają do kupna zdrapek, o to odradzam od początku, ale pokazuję, jakie zdrapki są fajne i jak można ładnie je tutaj przedstawić, kochani. Tylko tyle, pamiętajcie, nie kupujemy zdrapek. Ewentualnie każdy to robi na swoją odpowiedzialność. Wiemy, o co chodzi, kochani. A ja nie gadam dużo i odkrywam. Czyli jest dziesięć euro w tej pierwszej, czyli już mogę się domyślić, ile tu wygrałem. Jest to i tak wielka suma. Mamy dziesięć, dwadzieścia wygrane, trzydzieści euro, czterdzieści i pięćdziesiąt euro, czyli tym samym mam wzrost, bo kosztowały te zdrapki mnie czterdzieści euro i mamy w tej chwili pięć dych. Super, zdrapka ląduje na spód. Proszę bardzo, pięć dych, elegancko. Moi widzowie, nie odchodźcie jeszcze, musimy wydrapać do końca te trzy zdrapki. Ta jest niespodzianką, zobaczcie. Zimowy losik. Takiej zdrapy jeszcze nigdy nie drapałem. Musi być to coś nowego. Super, ale zanim ją wydrapiemy, sprawdźmy, co mamy w tej zdrapce. A tu musimy gwiazdkę wydrapać, prezent albo choinkę. I wtedy cieszymy się wygraną. Czyli gwiazdka, prezent albo choinka. Taki symbol nas interesuje. Gwiazdka, prezent, ewentualnie choinka i ostatnie pociągnięcie. Jest to ciasteczko, zdrapeczka na prawo. Kochani, a ja w drodze wyjątku, wiecie, żebym tą na końcu skreślił, ale tą sobie zostawię na koniec. Sprawdźmy, co mamy w platynowej siódemce z numerem dwadzieścia siedem. Kochani, ja od razu otwieram i musimy znaleźć siódemkę, grubą siódemkę. Jest, jest, jest. Jest to cudownie. Dzisiaj szczęści nam się. Super, kochani. Będziecie to w sobotę oglądać. Na pocieszenie, na wieczorny sobotę, na wieczorny, <laughs> na wieczór sobotni. Jak znalazł taki filmik. Kochani, a my mamy jeszcze kilka pól. Po szóstce przydałaby się siódemka. Mamy jedenastkę, dwa razy jedenastkę, czyli Jedynka do tego, osiemnastka, czternastka. Tu jest dwadzieścia liczba i do końca trzy pola. Szesnastka, kochani, dwunastka, a to były dwa pola. Przesunięcie. I co tu będzie? Co tu będzie? Mamy siódemeczkę, grubą siódemkę. He, sam jestem ciekaw, kochani. Ja odsłaniam i mam pięknie, pięknie. Jeszcze raz pięknie. dwadzieścia. Dzisiaj kasujemy, kosimy zdrapki. Jakby nie było. Ale kochani, zobaczcie tę zdrapeczkę. Cudownie wygląda. Zimowy los. Aż odwrócę. Czyli mamy cztery razy po stówie, czterdzieści razy po tysiąc i tutaj takie drobne. Czyli podzielone na dwie części te zdrapki są po pięćset pięćdziesiąt osiem tysięcy losów. Nie, nie po pięćset. Razem jest pięćset, a podzielone jest po dwieście siedemdziesiąt dziewięć tysięcy losów. Wygrać sto tysięcy jest jeden do stu trzydziestu dziewięciu tysięcy pięćset. Uważam, że to jest super, super prawdopodobieństwo. sto trzydzieści dziewięć i pół tysiąca. Czyli to jest super według mnie. Tak jak te wszystkie zdrapki zdrapuję, super uważam. Czyli jeden los na trzy przecinek trzydzieści cztery wygrywa. Mniej więcej tak to wygląda, kochani. A ja nie będę przedłużał. Szczęśliwe liczby. Otwieramy. Nie, tu mamy symboliki i jest to gwiazdka, czyli gałązka, wiatrak. Tu jest taki rolki i rękawica. Popatrzmy, gdzie mamy pierwszą. Tu jest kozaczek. Malutkie to nieziemsko. <laughs> Ktoś to pomyślał. Kula, gwiazdeczka. Tu jest renifer. Przechodzimy niżej i mamy saneczki. Nie, nie pociąg. Potrzebujemy rękawicę na przykład. Albo gałązkę. Nie, bucik było blisko, tylko że to jest inny bucik. Bombka też nie pasuje. Mikołaj nie pasuje, kochani. Znowu Mikołaj się pokazał. Ok, ostatnie tutaj pięć pól. Jest to prezent. Dzwonek. Następny dzwonek. Powtarzają się. Świeca i ostatnie pole. Prezencik, czyli zimowa zdrapka musi niestety odpaść. Kochani widzowie, dzisiaj szał zdrapek.
Wkład czterdzieści euro. Tu w tej zdrapce złota siódemka za piątkę, pięć dych, tu dwie, siedem i tu dwójka, czyli siedemdziesiąt dwa euro. W sobotę, czy można coś chcieć więcej? Idę Wygrałem, jestem zarobiony.
Się nachlać.
Trzymajcie się, kochani. Hej.